Cześć, jestem Łukasz, witam na kanale Sportano. Dziś porozmawiamy o odzieży i obuwiu do boksu z Laurą Grzyb. Cześć, Laura.
Cześć.
Chcemy Wam teraz zaprezentować kilka modeli ubioru do boksu, tak?
Tak, dokładnie. E, bardzo fajne i bardzo wygodne koszulki, topy treningowe e, firmy Adidas, firmy Leone, Everlast. E, co jest bardzo fajne w tych ubraniach, w tych koszulkach, e, że nie posiadają rękawków. Są bardzo wygodne, nie ograniczają naszych ruchów, są wykonane z bardzo fajnego materiału, który e, odprowadza pot.
Tutaj mamy natomiast koszulkę firmy Leone, w której można startować, tak? Można startować.
Tak, dokładnie. I ta koszulka sprawdza się właśnie podczas zawodów bokserskich, dlatego że jest ona dwustronna w kolorze niebieskim i czerwonym, według narożników, które mamy na zawodach bokserskich i do tego mamy również spodenki, czyli mamy cały komplet ubioru na zawody bokserskie, w którym możemy startować.
Ta taśma jest taka bardzo szeroka. Ona jest, ona, ona czemuś służy na pewno, tak?
Tak, dokładnie. Jest to guma, która wyznacza punkt, poniżej którego nie możemy bić, tak? Czyli ciosy poniżej pasa, czyli nie możemy uderzać poniżej tej gumki. I większość spodenek bokserskich posiada właśnie te gumy. Tutaj mamy też spodenki firmy Everlast, takie już bardziej profesjonalne, kiedy chcemy się poczuć jak prawdziwy zawodowiec.
Tutaj także spodenki firmy Everlast. Jest to model Copen, który jest chyba polecany przez wielu zawodników. Wielu zawodników w nim startuje, tak?
Tak, dokładnie. W tych spodenkach trenuje bardzo wielu uznanych i popularnych pięściarzy na całym świecie, ponieważ są ze świetnego materiału, również nie ograniczają ruchów i co jest fajne, mieści się pod tymi spodenkami ochraniacz. Tak naprawdę wszystkie te koszulki i spodenki nadają się zarówno dla amatorów, jak i dla profesjonalnych zawodników, ale mamy również inne firmy.
Oczywiście, oczywiście. W naszym sklepie internetowym znajdziecie dużo więcej marek, takich jak Pitbull, Smash czy Manto, które oczywiście nadają się również do treningu bokserskiego. No okej, to porozmawialiśmy sobie o spodenkach i o koszulkach, no ale równie ważne są buty, tak? Do, do boksu.
Tak, zdecydowanie i tutaj wywołałeś wilka z lasu, bo jestem perfekcjonistką w doborze o. obuwia.
To trafiliśmy idealnie.
I tutaj bardzo fajna <laughs> informacja, bo przedziały cenowe są ogromne, od butów od trzystu złotych nawet do ośmiuset czy do tysiąca. E, możemy wybrać naprawdę jakościowe buty i w niższej cenie, i w wyższej. I tutaj mamy na przykład buty z Adidasa Box Hog trzy, które są stosunkowo w niskiej cenie co do jakości, ponieważ są wykonane z bardzo fajnego materiału, z siateczki, która jest przewiewna, Ta noga się dokładnie nie parzy się w tym bucie, dodatkowo są bardzo leciutkie, bardzo wygodne.
Stopa się tak nie poci pewnie, nie?
Więc tutaj, jeżeli chodzi o Adidasa, tutaj zaraz obok Adidasa mamy bardzo fajne buty firmy Everlast, które też nie są drogie, a są bardzo fajne w użytkowaniu, również wykonane dodatkowo z siateczki, która pomoże nam przewietrzyć nogę podczas treningu. I tutaj bardzo fajny gadżecik. Ten but posiada zapięcie na rzep, żeby nasza sznurówka się nie rozwiązywała w czasie treningu, kiedy mamy rękawice na rękach i nie mamy możliwości zawiązania go. Także bardzo fajny gadżecik dodatkowy i również mamy podeszwę antypoślizgową.
A tam jeszcze widzę takie fajne, szare buty.
Tak, to zdecydowanie mój wybór. E, Hipery K O z Nike. E, Jest to model wybierany przez bardzo wielu profesjonalnych zawodników. To są buty już z tej najwyższej półki cenowej. I to są właśnie moje buty, model, który ja wybrałam. Są dostępne również właśnie na Sportano.
Okej, bo tutaj widzę, że o tej skarpecie wspominałaś i rzeczywiście ona jest taka bardzo elastyczna, tak? Ona lepiej trzyma stopę wtedy, kostkę?
Tak, dzięki tej skarpecie, e, która jest wewnątrz tego buta, e, ten but dopasowuje się do nogi i e, bardzo mocno usztywniamy staw skokowy, który zapobiega właśnie różnym kontuzjom. E, w pracy na treningu bokserskim bardzo e, mocno obciążamy staw skokowy. Stopy bardzo pracują na boki e, i tutaj mamy z boku tego buta dodatkowe wzmocnienie, e, dzięki czemu ta stopa nie ślizga się w tym bucie.
Okej.
Dodatkowo od wewnętrznej strony również posiada to e, wzmocnienie, e, dzięki czemu te buty się nie przecierają od środka.
No właśnie widzę, że tutaj ta guma nachodzi aż tutaj na, na boki, tak?
Tak, dokładnie. I dzięki temu właśnie nie mamy tych przetarć i te buty się nie rozdzierają. Także to jest, to są na pewno jedne z lepszych butów do treningu bokserskiego.
Ja tylko jeszcze dodam, że y, marka Adidas oprócz tego koloru ma bardzo duży przekrój kolorów, także każdy znajdzie coś dla siebie.
Ale e, a propos koloru, właśnie chciałam powiedzieć o tych butach, które stoją koło Ciebie.
Tak, a propos kolorów, proszę. <laughs>
E, Są to buty firmy Leone. No, to są buty dla osób, które chcą poczuć się wyjątkowo. E, świecące, odblaskowe buty w kolorze złotym, także super gadżet również dla tych, którzy lubią się stroić.
Ale jakby też spełniają tą funkcję, które, y, które tutaj omówiliśmy.
Oczywiście, jak najbardziej. Buty są wysokie, wiązane na sznurowadło, również e, stabilny staw skokowy, antypoślizgowa podeszwa, także jak najbardziej spełniają te wszystkie warunki, które powinny spełniać buty bokserskie.
Tutaj mamy jeszcze taki przyrząd, taki ekspander.
Tak, dokładnie. To są takie gumy dociążające do ciosów, do walki z cieniem, tak zwany shadow boxing. W ten sposób sobie zakładamy, może pokażę, i wykonujemy sobie tutaj normalne serie ciosów.
Okej.
To również możemy mieć w domu, możemy sobie wykonywać te ciosy po jakiejś porannej przebieżce.
Laura, ale na pewno możemy jeszcze jakieś akcesoria użyć, tak? W treningu bokserskim.
Tak, dokładnie. Możemy i wszystkie te akcesoria znajdziemy w sklepie Sportano. Są to między innymi piłki lekarskie, minibandy czy jakieś inne gumy do ćwiczeń.
Po te ubrania i akcesoria, które Wam dzisiaj przedstawiliśmy, zapraszamy na stronę sportano kropka p l. Cześć!
Cześć!